Piękna kajutka. Prowizorycznie rozwinięta, ale tropik nie był potrzebny w nocy. A dwa. Kurde, dobrze się spało dzisiaj. Na tym mięciutko. Tylko głośno strasznie. No jednak dżungla. I nie wiem, czy mi się to śniło, ale w nocy jakiś, nie wiem, dzik, guziec tu przebiegł. Nie mam pojęcia, co to było. Się zawinąłem w śpiwór. Chyba że jakieś zwida, albo mamy miałem. Z rana zimny prysznic elegancko. I gotowy. A i rano jakiś kogut mnie obudził, meksykański. Więc nie wiem, co to było, jakiś ptak tu latał. Jest odtąd dotąd i ćwierkał. W ogóle ta fonia się tu zmienia cały czas. Co chwilę inne ptaki albo inne zwierzęta. Się da skamerować. Ładny byczek. Jeden, drugi, tam trzeci. A tak swoją drogą, jak mówiłem, że miasta są czyste, no to wiadomo, gdzie wszystkie śmieci lądują, nie? Gdzieś po rowach. Tu i tak jeszcze jest względnie nie najgorzej. Gdzie niegdzie, no to są całe rowy tych śmieci. No chociaż daleko tutaj od perfekcji. Miałem pomysł, żeby się przekimać na plaży dzisiaj, ale dobrze, że jednak postanowiłem wspiąć się na skarpę. Bo jak tak patrzę na piasek, no to jestem w stanie sobie wyobrazić, gdzie woda sięgała mniej więcej w nocy. Ogólnie była pełnia, więc zapewne przez to też się nasiliło morze bardziej. O, ja spałem sobie tam. Całą noc autentycznie tak księżyc świecił, że całą noc było jasno. A ja idę w tamtą stronę.
Do nie wiadomo kąt. Całe wybrzeże mam do przejścia. Nie wiem, czy całe plażą, ale na razie idę plażą. Jak trafię na drogę i będę mógł stopa łapać, to będę łapał stopa, bo to jest kilkadziesiąt kilometrów do przejścia do jakiegokolwiek takiego sensownego punktu. A nawet nie. Ale powiedzmy na drogę do Veracruz. Także kończę się tu zawijać i lecę. No, świeże rybki. Można by na śniadanie przystać. Tu jest jakiś ciekawszy. Ale już napoczęty. Ktoś mnie wyprzedził. Na szczęście jeszcze nie jestem na tyle głodny. Jestem już jako tako zgrzany, bo to słońce, co mi daje po karku, trochę męczy. Ale idzie się całkiem nie najgorzej. Mam jakaś łódka z krzyżem. Nie wiem, czy pogrzeb robią, czy co. A. Poza tym pełno krabów tu lata. No teraz się pochowały oczywiście. Mam nadzieję, że ja w ogóle znajdę zejście z tej plaży, że nie będę musiał cofać potem. Ale wydaje mi się, że się jakoś przebije w najgorszym wypadku. Pierwsza próba. Nie. Chyba jednak druga ręka jest potrzebna.
Oh, muy bien. Perfecto.
Gracias. Bo trzeba tak od razu. A nie się pierdzielić. Ci się tylko nacina, a potem się otwiera. I kokos to jest w ogóle owoc.
Te doy una cuchara más fuerte para sacar la carnita.
A tengo nada. Sí.
¿Ok?
Muchas gracias.
Y tienes chile, si quieres.
Aha, gracias.
¿Ok?
Więc się tylko nacina, a potem można otworzyć po prostu. Nie trzeba się pierdzielić, nie przebijać tego na wylot. No i mówię, kokos to jest owoc? Nie jestem pewny, ale jest to, jeżeli to jest owoc, to jest owoc ostateczny, bo się można dobrze napić, nawodnić.
No, tak sobie pogadaliśmy z panią właścicielką tutaj. W sumie powiedziałem, że zostanę na kawę i kokosa. Dostałem jeszcze bananki i arbuza. Arbuz chyba najsłodszy, jaki jadłem w życiu. A te bananki, skórka sama się odkleja. I ogólnie im gorzej banan wygląda, takie coś, co w Europie by nie przeszło, to tym lepiej smakuje. O, to są super słodkie. Podobno gdzieś tu mają nawet banany o smaku jabłka. Te nie, ale ogólnie. I chyba nie jest sezon na nie, ale też tu hodują. Wszystko lokalne. Kokosy tam z palmy. Banany tu za mną rosną. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. Także wszystko stąd. Od cholery tu jest roboty. Ale miejsce fajne. A i mam kolejnego kumpla. Kumpel 1. Kumpel 2. Na całym miejscu jestem jedynym turystą, ale no jest dość, dość trudno dostępne miejsce. Kokos wodny. Rzeczka. Krystalicznie czysta. No widać dno gołym okiem. Rybki jakieś nawet. Myślę, że i raki mogłyby tu żyć. A rzeczka służy w sumie do chłodzenia. Bo całe to miejsce to jest spa. I mają tu swego rodzaju saunę. Sauna, która nie jest per se sauną, tylko nazywa się to Temazcal. O, w pająka wszedłem. I ma to tam swoje jakieś właściwości lecznicze. No poza tym, że sama sauna, to że się wypocisz, no to już jest dobre dla zdrowia. No to tutaj mają coś takiego. Zapalam w piecu. Wchodzisz do takiego ala iglo z gliny. I tutaj na to się polewa jakąś mieszankę wody z różnymi ziołami. I się siedzi przez 45 minut do godziny. Koniec.
Nie jest to tak gorąco jak w zwykłej saunie, ale przez te ziółka, no to jest to dobre dla skóry i tak dalej. Sam bym sobie posiedział w tym, ale nie stać mnie. Jakbym się miał z kim zbić, to bym tu wszedł, ale no, sam nie stać mnie. Akurat w tym miejscu 2,5 koła wychodzi. Peso. Czyli to będzie z 500 zł niecałe. No ale jak możesz tam wejść 15 osób, no to w sumie normalnie to wychodzi. Nie, no nawet tanio. Polecam serdecznie to miejsce. Choć z <laughs> samego spa nie było dane mi skorzystać. Ogólnie nie jestem fanem spa ani takich tych. No ale sam w sobie ogród jest przezajebisty. Plus mówię, z tej samej sauny bym sobie skorzystał. Jakby mnie było stać, ale mnie nie stać. Ale myślę, że fajnie. Szczególnie, że z tym dostępem do rzeki. Od razu potem możesz sobie tam wchodzić, wskoczyć, się schłodzić. Aha, rzeka spływa z gór. Także woda już, jak wspominałem, jest czysta. A z tym, że podobno jest dość chłodna. No dla mnie to akurat plus. Reklama. No, ale zostałem sobie tutaj na kawę, na owoce. I poprosiłem... <laughs> Plącze mi się język. Poprosiłem o rachunek jeszcze. No a pani mnie nic nie skasowała kompletnie. Ja się głupio czuję, jak mnie nie kasują. W sensie to jest trochę nienaturalne dla mnie. No szczególnie, że czasami są takie cienkie restauracje turystyczne, które cię kasują jak nie wiadomo co. I ten napiwek tam powiedzmy z kultury zostawiasz. No a tutaj fajne miejsce, no widzę, że się muszą napracować z wszystkim i tak dalej. Chcesz zapłacić i cię nie kasują. Krajobrazy. Ja myślę, że dla samego takiego spokoju to jest warto przyjechać po prostu. No okolica jest super cudowna. Także jakbym był w Meksyku z autem i tak dalej, no to chętnie bym tu przyjechał. A miejscowość się nie nazywa nie wiadomo jak nawet. Nie wiem, czy są oznaczeni na mapie. Nie mam sygnału. Oho, wycieczka.
Jest to 5 km do Playa Hermosa w tamtą stronę, gdzie teraz swoją drogą zmierzam. I jest to za Segundo de Abril. Nie wiem, czy to jest nazwa miejscowości, tak była oznaczona na mapie. Jakiś tam znak stał, także chyba tak. Także już sobie możecie poszukać. Najbliższe większe miasto to jest Catemaco i podejrzewam, że jest z 20 km stąd. Zamierzam tam pływać. To jest w ogóle 100% bez dwóch zdań. Tam jest zejście bardziej łagodne i trzeba skakać od razu. Ale fajne miejsce, bo się rzeczka ładnie o tą wysepkę rozdziela na pół. W związku z czym tworzą się dwa wodospady. Ten nieco ostrzejszy. Nie, chyba z dołu będzie lepiej widać jednak. Nie ma tu zasięgu, ale sprzedają Wi-Fi. No jest to jakiś sposób na biznes, nie? Zajebisty wodospad, ale trochę tłumnie się tam zrobiło. A i gruntu też tam nie miałem w większości miejsc. I sobie jeszcze pociąłem nogi na kamieniach, jak to zwykle. Ale pora spierdzielać, trochę się chłodniej zrobiło. I jeszcze głód mnie łapie powoli. A tu do tej plaży, do której zmierzałem, definitywnie to jeszcze kawałeczek. Także no cóż, buty w łapę, klapki wracają. Przeschnę w sposób naturalny, że tak powiem, od słońca. Playa Hermosa to w tamtą stronę? Nie dogadamy się. No nic. Dziękuję. Tak się zastanawiam, czy to jest już koniec świata, czy jeszcze kawałek mi został.
Tak wyglądają drogi tutaj w tym <clears throat> mieście. Nie chcę tutaj ludziom domów za bardzo nagrywać, no ale jest lekki dysonans w porównaniu do miast. Chociaż w miastach też nie wszędzie jest kolorowo. No ale tutaj no to już jest naprawdę koniec świata. Ale przynajmniej świeże owoce morza mają. Nie można odmówić. Kumpel. Tam był też kumpel mały. Ale mój pierwszy kumpel jest zazdrosny, prawda? Jesteś zazdrośnik. I nie dał go pogłaskać, nie? Nie wolno tamtego. Pequeñito. Dobra, z Pequeñito się nie kumplujemy jednak. Tam pływają takie łódeczki. Ale jak już jestem solo, to chcieli mnie skasować a 1500. Ja się pytam, czy jest opcja kolektywo. No i tak kiwnęli głową, że mnie za bardzo, że jest niedziela, spory ruch. Znieśli mi cenę do 750 peso. No ale dalej mówię, no to jest kupa kasy, jakby nie patrzeć za opływanie nie wysepki. Nawet nie wysepki, tylko wypłynięcie na takie bardziej odległe plaże. No to się pytam kolektywo, czy można poczekać, ktoś by się chciał zbić, czy coś. No to tak kiwnęli głową, mówię, nie za bardzo, nie za bardzo. I patrzę, puszczają łódki po 3-4 osoby czasem. Czyli no mają opłaconą całą łódkę po, nie wiem, 500 peso. Więc ich już tam nie interesuje, żeby kogoś dokoptować. No ale podejrzewam, że gdyby się zapytać tych osób, czy jedna się może dosiąść i podzielić cenę, no to już nie, to nie szło. Także takie cwaniactwo. No to uznałem, że pierdzielę. I się dostanę tam na własną rękę swoimi ścieżkami. Czy mi się uda? Nie wiem. Ale 700 peso w kieszeni. 700 peso to nie jest byle co.
¿Por qué dicen que lo de la cueva del pirata, compadre?
Un pirata holandés. Al lado cerrado.
¿Cuál es el que dice?
Foto, un video.
La botella.
No,
Es la que tiene como espuma arriba.
Eso merece un trago.
Es como una Coca-Cola.
A, że kształt butelki tam jest wyrzeźbiony.
Aquí, mira, aquí. Y ya ves, es como una media, una coronita.
Miejsce ciulowe, co prawda, ale cena przynajmniej uczciwa, 300 skasowali.
Parecido de hamaca.
Czyli tyle można zabulić.
¿Cuál aquí está abandonado?
Es parte baja y parte honda, pero aquí se ve, parte ve la piedra y parte no se ve porque está aquí.
Słychać wodospad już. W ogóle wszystko było ogrodzone, a ja się tak wpierdzieliłem jak do siebie. Pewnie wstęp był płatny. Ale zobaczymy. Na razie nie wiem, wszedłem. Nikt mnie nie skasował. Może na wyjściu się dopierdzielam. No całkiem zacny wodospad. Tam się można wpierdzielić do wody jeszcze. To raczej nie jest idealne miejsce do pływania. I dla odmiany. Tu jest zimno jak typek. Ała. Jakbym miał bujną czuprynę, to by cała się lawała. Myślałem, że jak postanowię się przebić środkiem Parku Narodowego zamiast wybrzeżem, to będę szedł dżunglą. W związku z czym miało być chłodniej. A tu w pełnym słońcu i taka ścieżka tylko. I z lewej krowy, z prawej krowy i nic więcej. I tak przez najbliższe, znaczy może jeszcze się zmieni krajobraz, ale na razie wygląda na to, że najbliższe 30 km tak będzie wyglądać.
Cały dzień atrakcji. Chyba tam jest jakaś wiocha po drodze. To mam nadzieję, że wody chociaż złapię. A mi się słońce dziwnie odbija w kamerze. No ale zobaczymy. Na razie jest tak sobie. Chciałem dżunglę, to mam dżunglę. Ciekawe, jak tu się w nocy idzie. Na pewno musi być głośniej. Ale póki co tylko jakieś same gąsieniczki co kawałek tutaj pełzają od lewej do prawej. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Wiem, że jestem na pewno wyżej. Bo z dobry kilometr pod górkę było. Tu niedaleko jest wulkan, 1600 metrów nad poziomem morza. Ja startowałem w zasadzie praktycznie blisko poziomu morza. Nie wiem, na jakiej wysokości był dokładnie ten wodospad. Ale no. No jest tu chłodniej. Jest tak z kilkanaście stopni na czuja, także idealnie do chodzenia. I jakieś chmurki jeszcze zaszły. Bardziej tropikalny klimat. Chyba na jakąś budowę natrafiłem. I to sobie idzie tak. O, stąd. Zorganizowane skurczybyki. Także wszystkiego sam nie przeszedłem, ale...
Tam panie przebierają krewetki i pakują. W ogóle Alvarado, czyli miasto typowo rybackie. Same kutry tutaj. Od cholery właśnie miejsc, gdzie te ryby sprzedają, przyrządzają. O, tu krabiki na przykład. Gotowane na bieżąco. Także i tanie owoce morza można sobie zjeść. Czy jest tu cokolwiek innego interesującego? Jeszcze nie wiem. Natomiast na jakieś krewety czy coś pójdzie chętnie. Bo tutaj tony tego po prostu są. Knajpa na knajpie. Także żal nie skorzystać. Chociaż nie ukrywam, jestem już ponad tydzień w Veracruz. Zaczynam mieć delikatniusio dość owoców morza. Jak ogólnie uwielbiam, jest to coś, co w zasadzie jem tylko na wakacjach. No to już po czasie mógłbym zacząć wracać do taco. Zarąbisty ryneczek tu mają w tym Alvarado. Naprawdę ładny. Chociaż to wygląda trochę <laughs> taka ceramika jak z jakiejś kuchni w przedszkolu. No ale takie ogólne wrażenia, no to naprawdę sympatycznie to wygląda. Podoba mi się, że każde to miasto ma poniekąd unikalny styl. Jedne zielone, jedne niebieskie, inne jakieś żółte. Jest tak kolorowo. Myślę, że zielonego rynku jeszcze nie widziałem. No poza tym dużo kwiatów ładnych. Fajnie. Dostałem kolejny przykład na to, że meksykańska gościnność zdaje się nie mieć granic. Jakby nie nagrywałem dużo z Veracruz, ale poznałem tam spoko ludzi, którzy mnie też ugościli. Gdzieś u siebie w domu w ogóle za friko, za nic. Jeszcze by mnie wyżywili i jeszcze nie wiadomo co. <laughs> Także jest to coś nowego trochę dla mnie. A dostałem też rekomendację tutaj do Tuxtepec, jako że jestem już w drodze do Oaxaki. No i tutaj też przyjechałem właśnie z polecenia i mnie tutaj koleżanka ugościła, w sensie nawet mi sypialnię swoją odstawiła, żebym klimatyzowany pokój miał i tak dalej.
Sama poszła spać z córką. Jest takie, ja mówię, tam kanapa mi starczy, nie? Ja się jedną noc w upale przemęczę, a tu nie, nie ma problemu. Także sami sobie odbiorą, żebyś ty miał wygodniej.